Byłam dzisiaj na nieplanowanych zakupach w Carrefourze, wydałam trzysta czterdzieści złotych. Pokażę Wam, co kupiłam. Te czterdzieści złotych możemy sobie odjąć, dlatego że to była figurka Psiego Patrolu, którą rano niestety, ale zgubiłam. Naila jest ogromną fanką, płakała, przeżywała, więc nie było innej opcji niż to po prostu odkupić. Dzisiaj rano stwierdziłam, że na obiad dawno nie było fasolki, y, ziemniaków i do tego kotlety z piersi, także zamarzył mi się taki obiad. I mam takie przyzwyczajenie z Anglii, że zakupy robi się co piątek. Czy wynika to z tego, że tam po prostu zawsze, y, wypłata była co tydzień? Pewnie tak, ale nawet później jak przeszliśmy na to, że mieliśmy wypłaty miesięczne, to i tak robiliśmy co piątek. Wydaje mi się, że to jest po prostu takie przyzwyczajenie. No ale jak byłam już dzisiaj, to żeby nie jechać z powrotem za dwa dni, bo to jest totalnie bez sensu, e, kupiłam też inne rzeczy, których już nam zaczynało w domu brakować. Pierwsze co, no to skończyły mi się kapsułki do ekspresu. Ja mam taki zwykły ekspres na kapsułki, ale marzy mi się taki na ziarna, na kawę mieloną. Zbliżają się moje urodziny, więc myślę, że to byłby idealny prezent. Przemek na pewno to ogląda. No i w sumie od kiedy jestem w Polsce, nawiązując jeszcze do tych zakupów, to też co piątek wybieram się, e, do sklepu po zakupy spożywcze, no ale może mi się to po prostu przestawi, wiecie, takie przyzwyczajenie. Następnie brokuła, moje dziewczyny uwielbiają brokuła, zawsze musi być u nas w lodówce. Fasolka, która po prostu dzisiaj mi się śniła i musiałam ją, musiałam, muszę ją zrobić na obiad, mam ogromną ochotę i moje dziewczyny też bardzo lubią. No i oczywiście standardowo truskawki. Truskawki to też jest coś, co zawsze musi u nas być. Bob Snail wzięłam trzy takie opakowania i jedno jeszcze takie większe. Moje dziewczyny bardzo lubią, ale przyznaję się, że zjadłam. Ja też bardzo lubię, zwłaszcza to, to jest, e, Dark Chocolate siedemdziesiąt procent Apple Raspberry. To jest, jak nie jedliście tego, to jest tak dobre, że naprawdę ja nie potrafię się temu oprzeć. Ja masło zazwyczaj kupuję osełkę, ale w sumie w Anglii też kupowaliśmy te, które wzięłam dzisiaj i to jest masło Mlekowita, więc wzięłam od razu sobie dwie. Tego też mi zawsze dużo idzie, jak robię naleśniki czy coś. Naili ostatnio posmakował, e, serek naturalny, jogurt naturalny Bieluk, więc wzięłam trzy takie jogurty naturalne. Gąbki mam w planach dzisiaj posprzątać łazienkę, a aktualnie mi się skończyły, więc musiałam kupić też gąbki. Bułka tarta i spędziłam trzydzieści minut dosłownie szukając w sklepie bułki tartej, a ona po prostu sobie leżała tam, gdzie pieczywo. Tak więc bułka tarta. Właśnie trochę mi się tutaj rozsypało, kurczę, no ale dobra, nieważne. Śmietana do zupki pomidorowej, no a jak zupka pomidorowa, to słuchajcie, uwielbiam do niej dodawać pasatę pomidorową. Mam wrażenie, że smakuje o wiele lepiej, tak więc pasata. Wzięłam też dwa razy dwa opakowania takiej szyneczki. Ostatnio chyba tydzień temu w Carrefourze kupiłam sobie pierwszy raz takiego gotowego kurczaka. To panie stoją tam i na świeżo, e, szykują. To jest, e, kurczak z, smażony, e, z makaronem i warzywami i powiem Wam, że to było tak dobre, że dzisiaj kupiłam sobie jeszcze jedno takie opakowanie tego. Dwa razy paróweczki.
Trzy razy wzięłam fantazję. Jajka, od kiedy dostałam uczulenie na te jajka z Biedronki, kupuję też w Carrefourze bio, ale ja osobiście jeszcze ich nie jadłam, w sensie jem produkty, które zawierają jajka, ale nie jadłam jajecznicy, e, ani jajka, czy tam gotowanego, jakkolwiek, w żadnej postaci, właśnie tak bezpośrednio. Czekam, aż będzie Przemek, żeby była jeszcze jedna osoba dorosła w domu. Gdybym jednak po raz kolejny dostała alergii, no to jednak nie chciałabym być z dziewczynkami sama, bo wtedy naprawdę się wystraszyłam. Wzięłam takie wyciskane jogurty danie, mam je zawsze pod wózkiem, jak gdzieś wychodzimy na spacer, w razie gdyby któraś z dziewczynek była głodna, a był jeden, a drugi za grosz, o ile dobrze pamiętam. Wzięłam też chałkę, zwykłą chałkę, nie tak jak ostatnio wzięłam takiego kwiatka z rodzynkami, nikt nie chciał tego jeść. Śmietanka trzydziestka, która w sumie też zawsze musi być u nas w lodówce, zawsze jest mi do czegoś potrzebna. Banany, wzięłam ich naprawdę sporo, ale my codziennie robimy sobie koktajle, tak jak Wam pokazywałam na poprzednim vlogu w tym blenderze, więc wzięłam taką no, sporą ilość, bo do tych koktajli idzie właśnie bardzo dużo. Ten kolejny Bob Snail, takie większe opakowanie moje, Nadia lubi też brać to sobie do szkoły, do lunchboxa i to wkładam. Ja wiem, że jogurt naturalny jest najlepszy, ale ja uwielbiam i kupuję Danone biszkoptowy, bardzo lubię to sobie zjeść. Mleko owsiane było na promocji dwa plus dwa, a ja jak nie piję kawy z ekspresu, to właśnie piję kawę rozpuszczalną z mlekiem owsianym, którą też uwielbiam. Ziemniaczki do dzisiejszego obiadu. Kończyła mi się moja ulubiona herbata, którą sobie przywiozłam Pukapis. Przemek mi ją przywiezie, jak będzie przyjeżdżał. Wzięłam sobie melisę. No i piersi, które ja kupuję właśnie w Carrefourze. To jest chów bez antybiotyków, żywienie roślinne, więc yy, ja w ogóle lubię robić tam zakupy w tym Carrefourze, bo uważam, że mam największy wybór dosłownie wszystkiego w tym sklepie. No i po raz pierwszy wzięłam taki bulion drobo-, drobiowy na bazie e, wolno gotowanego wywaru. Nie używałam nigdy, wczoraj zobaczyłam, że ktoś go bardzo poleca, więc wzięłam sobie na próbę i wzięłam też paczkę pierogów ruskich. E, ogólnie obiecałam Nadii, że zrobimy pierogi razem. Myślę, że jakoś w weekend zrobimy sobie razem pierogi, już nawet mam twaróg, który kupiłam ostatnio, ale lubię mieć takie gotowe w razie W, gdyby właśnie było potrzebne do zrobienia coś na szybko i to chyba wszystko. Myślę, że wszystko pokazałam, tak wyglądają zakupy za trzysta złotych. Dajcie znać, czy uważacie, że to jest dużo, czy to jest mało, jak za takie produkty.